Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj w Mikołajki. Przed nami, jak widzicie, mikołajkowy unboxing. Zaszalałam z okazji Black Friday w sklepie Planta Nova. Jesteście ciekawi, co znajduje się w tej ogromnej paczce? Zapraszam do oglądania. Pojedynek karton przeciwko mnie 0 do 1. Jesteśmy już bliżej celu i teraz, jak już się uporałam z tym kartonem, to zaczyna do mnie dochodzić, co tutaj się znajduje, jakie wspaniałe rośliny zamówiłam. Rośliny, które chodziły za mną już od jakiegoś czasu, dlatego właśnie ten Black Friday, a przy okazji zbliżające się szybkimi krokami Mikołajki. No jakoś tak to wszystko się złożyło, przemówiło do mnie, aby to zamówienie złożyć. W Planta Nova już od bardzo dawna nie zamawiałam roślin. Dobrze wiecie, jeżeli jesteście moimi stałymi widzami, pamiętacie filmy wstecz, unboxingi z tego sklepu, że bardzo lubię Plantę Novę. Mają fajne wyprzedaże na Black Friday, ponieważ ciachają cały asortyment jak leci, a dodatkowo w zeszłym roku też pamiętam, mieli świetny Cyber Monday, gdzie jeszcze bardziej obniżali te ceny. No i moi drodzy, jak to się w ogóle stało, że złożyłam to zamówienie? Zapoznałam się z ofertą Planta Nova Black Friday'ową i czekałam już o godzinie 18 na stronie sklepu, aż ciachną te ceny. Miałam już gotowy koszyk. Wydawało mi się, że wszystko ma być ciachnięte o 60%, ale jednak nie wszystkie rośliny były tak bardzo przecenione, więc już miałam gotowy koszyk i tylko chciałam zatwierdzić i zapłacić i zamówić, już sobie zaklepać, bo wiedziałam, że te rośliny, które miałam w koszyku, rozejdą się jak świeże bułeczki, cieplutkie. I tak zresztą było, bo po 30 minutach już tych roślin nie było, tych roślin nie było. A tą, jako że nie była przeceniona tak jak chciałam, no to zamówiłam jeszcze na Cyber Monday. No i o cenach i o nazwach zaraz Wam tutaj opowiem. Właśnie dociera do mnie ta chwila, że za chwilę odpakuję te moje wymarzone rośliny. Także już nie przeciągam i może zacznę od najmniejszej. Tej, którą zamówiłam w poniedziałek.
Gdzie te przeceny z Czarnego Piątku były jeszcze bardziej zwiększone. Jeszcze bardziej okazyjnie można było nabyć rośliny. I już widzę tego maluszka, żebym go gdzieś nie przecięła w połowie, bo to by była dopiero kicha. Jejku, jakie to jest maleńkie i delikatne. O kurcze. O kurcze. Znaczy oczywiście oferta była tych roślin w doniczce szóstce, tak jak wszędzie teraz, gdzie te rośliny są dostępne. O, jaki maluszek. Ale maluch, ale śliczny. Naprawdę piękny. Słuchajcie, przed Wami, przedstawiam Wam mój łup. Jest to Cerestis mirabilis. Już od jakiegoś czasu ta roślina pojawiła się w sklepach online i jego najkorzystniejszą dla nas konsumentów cenę widziałam w jakichś tam sklepach na Allegro, chyba e-Tropiki oraz na stronie Centrum Ogrodniczego Silesia, gdzie kosztował 169 zł i był później przeceniony na 159. Na Planta Nova ta roślina kosztowała 229 na początku i na Black Friday była przeceniona na 169, więc mówię, no żadna to nie jest przecena. Ale jak zobaczyłam tą roślinę w cenie 109 zł, no to mówię, to już jest konkretna oferta, na którą liczyłam dzień wcześniej. Nie dzień wcześniej, bo to by była niedziela, w piątek, na którą liczyłam w piątek, więc się skusiłam. Nie Cerestis, tylko Cercestis. Taki trochę łamacz językowy. No i tym cyberponiedziałkowym sposobem roślina trafiła do mnie. Odkładam ją sobie tutaj na bok. Może nie na bok, tylko tutaj o, przed Was. Idziemy od najmniejszej rośliny do największej, więc teraz przechodzimy sobie do rośliny. Boże, czy tam jest coś... Aha. Myślałam, że jakieś zwierzę. Myślałam, że jakieś stworzenie się tam trzepie w środku. Na szczęście to tylko hitpek. Okej.
I tutaj tak jak przeczuwałam, bo później jeszcze po kilkunastu minutach sprawdzałam, czy jeszcze ta roślina została, czy nie. No ale właśnie moje przeczucie się sprawdziło, że rozeszły się po prostu te okazy jak świeże bułeczki, zniknęły szybko ze strony. Już pewno widać, że jest to alokazja. Alokazja Silver Nebula, która ma tylko dwa liście, ale już widzę, że idzie trzeci. Fajnie, bo rośliny są wysyłane na tak lekko wilgotno, niemalże sucho, także nie są jakieś przelane czy mokre. Tutaj myślę, że tej alokazji przyda się podlanie. Będzie ją trzeba podreperować. No ona jest też po podróży, spędziła noc w mroźnym otoczeniu, gdzieś tam na magazynie, więc daję tutaj jej taki, dam jej taką tutaj przestrzeń, troszeczkę taryfę ulgową, bo jest to jednak alokazja. No, myślę, że jak ją tutaj dobrze napoję i nakarmię, to będzie zdecydowanie lepiej. No ten młody liść najnowszy jest przepiękny i ona kosztowała mnie 59 zł. I teraz sprawca całego zamieszania. Dotąd będzie, czyli jeszcze się mieści w kadrze. Boję jej się tutaj poodpinać, bo zależy mi na tym, aby była naprawdę piękna i gęsta. I w zasadzie to tak właśnie wyglądało, że no polowałam na tą roślinę w rozmiarze L. Pojawiła się nagle oferta po prostu znienacka razem z tą promocją o 18:00, jako taka chyba niespodzianka dla klientów, że ta roślina pojawiła się nie tylko w rozmiarze M i L, ale też w XL. No i pięknie ona wyglądała. No i pięknie ona wyglądała tam na tych zdjęciach i po prostu, no mówię, już miałam brać L, XL jest niewiele droższa, więc okej, zaszaleję, biorę XL. Później się zastanowię, gdzie postawię, ale muszę ją <laughs> mieć i po prostu tutaj już chyba jednego liścia obcięłam, jak odpakowywałam. Teraz emocje sięgają zenitu. Słuchajcie, jest to popularna roślina, nie jest jakaś bardzo kolekcjonerska, ona się stała już bardzo popularna przez ostatnie 2 lata, lekko. O Boże, kwitnie!
I ma nowego liścia. Zobaczcie. Ale to jest piękne. Uwaga, przed Wami. Jest piękne. Mamy tutaj dwie duże sadzonki. Ten liść tutaj jest jeszcze mięciutki. On jeszcze rośnie, zobaczcie, jaki jest delikatny. A ten dopiero rośnie, jest tutaj troszkę uszkodzony. No przepiękny. Tutaj mamy kwiatostan jeszcze. Mam nadzieję, że widzicie. Nie no, to anturium jest przepiękne po prostu. Ja na nie patrzę i jestem po prostu oszołomiona. Jest to przepiękna roślina. Może gdzieś tam spodziewałam się, że ten rozmiar XL będzie jeszcze ciut większy, ciut gęstszy, ale no naprawdę ten liść robi taką robotę, że to jest szok. Poza tym mam tutaj dwie sadzonki, więc naprawdę nie mam powodu, żeby narzekać. Jestem bardzo zadowolona z tej rośliny, ponieważ nie ma tutaj żadnych większych uszkodzeń. Nie widzę szkodników na pierwszy rzut oka. No i teraz pytanie, czy osoba, która ubiła właśnie Anthurium clarinervium w te wakacje, jest godna tego, aby porywać się na kolejną roślinę. Słuchajcie, ja wiem, czym zabiłam moje anturium. Przenawoziłam je po prostu. Ono straciło wszystkie liście. Później je dodatkowo przesuszyłam i no, ta roślina nie miała u mnie łatwo. Ale teraz próbuję jeszcze raz. No tak się zdarzyło. Teraz w cenie tamtego anturium w rozmiarze M, które zamawiałam na zielonym parapecie, mam tego pięknego giganta i nie zamierzam tego popsuć. No przepiękne jest. Objęłam je tutaj, Matko Boska. Zaraz się do niego przytulę. Ale nie, powiem Wam, że naprawdę, naprawdę mi się podoba. Chciałam już je od dawna mieć. W sumie to się cieszę, bo wiem, że są jeszcze większe i bardziej gęste sadzonki. Ale to na spokojnie. Ja tutaj akurat mam takie miejsce wygospodarowane. Zamiast tego melano będzie właśnie to anturium stało. Także no, będzie pasowało tutaj idealnie. Plan na tego Antka jest, nie wiem, czy się porwę na przeniesienie go do hydroponiki, ale na pewno zamontuję tu jakąś podpórkę i będę te liście Delikatnie, wiecie co, przywiązywać albo po prostu je tutaj od środka delikatnie będę związywała, żeby były zwarte, żeby się tak bardzo, wiecie, nie porozkraczały. Oczywiście będą się układać ładnie do światła. No ten liść jest zjawiskowy. Ciekawe, jaki będzie ten i do jakiego rozmiaru jeszcze urośnie ten. Mam nadzieję, że będą równie duże. Na pewno będziemy sobie te rośliny przesadzać, czy do hydroponiki, czy nie, jeszcze się muszę zastanowić. Zamówiłam też fajne nawozy do anturiów. Mam nadzieję, że mi się sprawdzą. No i cóż Wam mogę więcej powiedzieć. Mikołajkowy prezent, jak dla mnie petarda. Ten cudny antek jeszcze jest dla mnie dodatkowym wyzwaniem, ponieważ jest to mój mikołajkowy prezent od Bartka, ponieważ on ufundował mi tą roślinę tym razem. No i jeszcze z tego, co pamiętam, właśnie to prawie równo rok temu również Black Friday obchodziłam ze sklepem Planta Nova. Linkuję Wam ten unboxing sprzed roku, również z plantki pod tym filmem w opisie. Moi drodzy, pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, dawajcie znać, czy zamawialiście coś, czy wyhaczyliście jakąś Black Friday'ową okazję, jeżeli chodzi oczywiście o rośliny. I proszę, trzymajcie kciuki, żebym tego nie schrzaniła, żebym go nie przenawoziła tak jak mojej poprzedniej rośliny. O, a tutaj czubek liścia obcięłam przy rozpakowywaniu, ale nic mu nie będzie. Dzięki za oglądanie i do następnego razu już niedługo. Pa, pa!